Chwała Jezus Chrystus. Ja dzisiaj trochę podgospodarz w imieniu księdza proboszcza, a właściwie w imieniu duszpasterza akademickiego tutejszej wspólnoty Drzewo Życia.
W teologii używamy pojęcia ekonomia, Boża ekonomia zbawienia. Więc ja będę mówił teraz, popatrzę i próbuję pokazać Wam, w jaki sposób nie pomagać Afryce, w jaki sposób ja staram się pomagać Afryce. Ja reprezentuję taki nurt poza, jestem spoza głównego nurtu ekonomii, ze szkoły austriackiej ekonomii. Afryka jest ciągle biedna. Że ta pomoc właściwie ekonomii jest martwą pomocą, jest to martwa jałmużna. I zauważył, skąd pochodzą te pieniądze. trzysta czterdzieści jeden milionów euro. W jakie te pieniądze są budżetowane, skąd pochodzą? Pochodzą z podatków. Pochodzą z podatków, to znaczy, że podatku naj, naj, najczęściej dochodowego, który nie jest podatkiem sprawiedliwym. Jest to okradanie ludzi przedsiębiorczych za zarabianie pieniędzy, jest to, jest to, jest to wymuszane. Ta pomoc, te pieniądze są wymuszone, one są, pochodzą z, no, z przemocy. One nie są pomocą dobrowolną, że my umawiamy się, żeby wyślemy tyle pieniędzy do Afryki. Nie, to, to rząd ma takie wytyczne, mówi taką i taką pulę pieniędzy musimy przeznaczyć, a te pieniądze w punkcie wyjścia nie jest zdobyty w sposób uczciwy. Więc no, mówię, jeżeli dla mnie dla teologa, że ja patrzę, jeżeli otrzymuję pieniądze, które są, pochodzą z kradzieży, to w jaki sposób ja mogę tym pieniędzmi komukolwiek pomóc? Człowiek, człowiek myśli w kategoriach strat i zysków i są to uniwersalne pojęcia, nie tylko pojęcia, które są, które używamy w ekonomii, również używamy je w teologii. W teologii używamy i bardzo często twierdzi się, że Boża ekonomia wiary rządzi się swoimi prawami. W tej ekonomii bowiem paradoksalnie strata okazuje się zyskiem, a zwycięstwo przychodzi przez przegraną. Ja i zobaczmy na cytat z świętego Pawła, z, z Filipian. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Zauważmy, że święty Paweł operuje taką samą, używa tej samej logiki. Co więcej powiem, gdybyśmy używali innej logiki w niedzielę, a innej logiki, nie wiem, przy czytaniu Pisma Świętego, a innej przy e, rozwiązaniu z, z zadań z, ma, z, z matematyki, to by było, to by to oznaczało, że po prostu jestem za tym. Ale to wszystko, co było dla mnie zyskiem, ze względu na Chrystusa, uznałem za stratę. I owszem, nawet wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa, Jezusa, Pana naszego. Człowiek nie myśli tylko w kategoriach ekonomicznych, bo każdy alokuje z nas środki, dobiera środki do pewnego celu, jaki sobie zakłada, ale ekonomiści mainstreamowi uważają, że człowiek zawsze działa ze względu na jakiś cel materialny, bo oddzielają sferę materialną od sfery, sfery ducha. Economicus i religiosus to są dwie różne sfery. Ale Vincent mówi, mówi, mówi bardzo prosto, że jeżeli, że to wara ekonomistom od jednej rzeczy. Człowiek ma prawo do tego, żeby sobie sam obierał cel, cel swojego działania. Jeżeli moim celem jest Bóg, Ja dobieram środki ze względu na cel, który osiągnę w swoim życiu, co osiągnę zbawienie. Ja napisałem książkę kilka lat temu, Dwaj ludzie z Galicji, w której próbuję połączyć koncepcję osoby ludzkiej według Ludwika von Misesa i Karola Wojtyły. Karol Wojtyła kiedyś napisał Osoba i czyn. Zauważmy, że są podobne tytuły. Osoba i czyn, Human Action, jest to ludzkie działanie, wyszło również w języku polskim. Ja mówię, miałem olśnienie. Kilka tygodni przed moim końcowym egzaminem z teologii moralnej wyszła encyklika Veritatis Splendor na, na temat teologii moralnej Jana Pawła drugiego. I tam Jan Paweł drugi mówi o jednej rzeczy, która pomogła mi zrozumieć Misesa, pomogła mi zrozumieć kapitalizm i zrozumieć zasady, na której się opiera Mises, to jest subiektywistyczna teoria wartości. Do tego zaraz będę zmierzał. O tym mówiłem, że cena zależy, cena nie jest w rzeczach, cena zależy od tego, co mam w głowie, czyli zależy od mojego celu. To ja nadaję wartość rzeczom. Bóg nie jest dyktatorem. Boże przykazania stają się moimi przykazaniami. Że ja nawet bym powiedział, że jeżeli ja nie kradnę, to nie jest jakiś straszak, po prostu to jest mój sposób na życie. Nie daję, nawet bym powiedział, że mówimy często, a daj im wędkę, to oni sobie złapią ryby, złowią ryby. Ja powiem więcej, nie chcę dawać im wędki. Bo jeżeli dam im wędkę, to już im pokażę sposób. Już będzie, wędka zdeterminuje ich sposób łowienia ryb. Ja nawet tego nie daję, daję im tylko wolność. Oni wędkę muszą sobie sami znaleźć. Ale tych rzeczy nie ma na ekonomii. Na ekonomii się pisze pracę o dotacjach unijnych, pisze się, analizuje się P K B, analizuje się zachowanie, nie wiem, Polski, Norwegii, Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, a o Kowalskim się nie rozmawia. Czyli nie analizuje się człowieka tak, jak on działa. Ja nie potrafię działać bezinteresownie. Bo jeżeli Mises mówi, też fajnie to po raz pierwszy dajcie, czy zrozumiałem, czytając Misesa, mówi, że nawet jeżeli ja daję komuś prezent bezinteresowny, to przecież to jest właśnie, ja mam właśnie tę korzyść, żeby była bezinteresowna pomoc. Więc nie mogę dać niczego bezinteresownie, ponieważ cała moja pomoc polega na tym, że moim celem jest to, że się uświęcam, mówiąc językiem teologicznym. Ja sam siebie, nie wiem, ciągle e, mówię, udoskonalam, pomagając innym, bezinteresownie, w tym sensie, że może nie mam z tego korzyści materialnych, ale mam inne korzyści. Korzyści, które są niewymierne, ale są ciągle korzyściami. Jak powiedziałem, że nie potrafię myśleć w kategoriach, e, a przede wszystkim w kategoriach korzyść i strata. Dla mnie to jest korzyść. Zakładam sobie to, co mówił Reagan, że rząd jest, nie jest rozwiązaniem problemu, jest sam problemem. Ja często się dziwię, jak ludzie myślą, że problem może rozwiązać problem. Czyli rząd coś rozwiąże, sam jest problemem. Więc uważam, że rola państwa polega wyłącznie na ochronie życia. Nie mówię zdrowia, życia, wolności i prywatnej własności przed przemocą i agresją. Państwo, stając się tym aktywnym aktorem na rynku, jest agresorem. Czas najwyższy, żebyśmy zaczęli popatrzeć i promować twórczość.
Teologię tworzenia w Kościele, a nie tylko teologię, nie wiem, rozdawnictwa. Ona też jest potrzebna w pewnym sensie, jakaś tam specjalizacja, tylko że, tylko że niestety za często właściwie tylko promujemy rozdawanie, natomiast teologii tworzenia jest bardzo mało. I posiadanie dóbr, zauważmy jedną rzecz, posiadanie dóbr zewnętrznych umożliwia człowiekowi wypełnienie przykazania przyrodzenia nagich, nakarmienia głodnych, czy udzielenia schronienia bezdomnym. Rozdawanie swojej własności nie jest dobroczynnością. Ja najpierw muszę wyprodukować coś, żebym mógł to później, później komuś coś dać. To jest dobroczynność. Ja daję coś z serca. W Kościele od dawna mówiliśmy o własności prywatnej, że o tym mówił zwłaszcza w Rerum Novarum ponad sto lat temu papież Leon trzynasty, że fundamentalnym prawem człowieka jest prawo do używania rzeczy materialnych, aby zaspokoić jego realne potrzeby. Ludwig von Mises, jeszcze raz go przytoczę, twierdzi, że człowiek w ramach wolnego rynku ma swobodę działania w sferze prywatnej, własności, jego wybory są ostateczne. I Bóg tego właśnie od nas chce. Daje nam tę możliwość poprzez przekazanie, poprzez przekazanie siódme nie kradnij. Co więcej, jeszcze jest jedno przekazanie, nie pożądaj rzeczy bliźniego swego. Nawet do tego stopnia, że ja nawet mam nie pożądać, że ktoś ma więcej, a na czym, a jak zbudowany cały system podatkowy? Kiedyś na nakazaniu pytam w ten sposób, za jakim jesteście podatkiem? Wszyscy, no dochodowym, nawet nie, nie słyszę o ogólnym. No dobra, jeżeli teraz dochodowy jest okej, sprawiedliwym, a jeżeli ktoś straci pracę, to ma płacić podatek? Nie, no bo skąd? A jeżeli ten, kto stracił pracę, po kilku miesiącach znowu pracuje, no ma płacić. No mówię, no mamy odpowiedź. Czym się kierujemy? Kierujemy się, podatek jest karą za to, że ktoś jest produktywny. Podatek musi być nie, podatkiem, celem podatku nie jest, nie jest wyrównanie niesprawiedliwości społecznej. Podatek ma być na określony cel. Jeżeli bardzo często Państwo widzicie takie zdjęcia gdzieś w gazetach, dziecko, które tutaj pije wodę z zakrętki, jest spragnione, kobiety idą kilometrami po wodę. Więc mówię, jeżeli takie widzicie zdjęcia, nie dacie się nabrać. Rząd, mówię, ma monopol i on, jeżeli ja sprawdzałem w internecie, ile milionów euro ciągle ta pomoc jest rozwojowa płynie do Afryki, to ja naprawdę mówię, za sto tysięcy dolarów to bym zbudował system, nie wiem, wodociągów w Lindzie, który by sprawił, że woda byłaby praktycznie za darmo. A idą miliony, miliony idą dolarów, euro na pomoc rozwojową, na wodę, na projekty, na projekty wodne do, do Zambii. Więc rząd sprawia, mając monopol, sprawia taką sytuację, wymusza sytuację, że nie ma innej pomocy, możliwości pomocy tym ludziom i ciągle pokazuje te same zdjęcia naszym politykom, nie mamy wody. No i ciągle dają te pieniądze, ponieważ myślą w podobny sposób jak politycy afrykańscy.